Siemano, witam Was wszystkich na imprezie w moim klubie City Fit Białystok. Dzisiaj będziemy trenowali push, czyli klatka, barki, triceps. Mam nadzieję, że trening będzie Wam się podobał, także obserwujcie. Jeżeli jesteście większymi osobami i chcecie naprawdę dobrze rozgrzeć rotatory, to już machanka Wam nie wystarczą. Oczywiście możecie użyć dodatkowo gumy, ale hantel bierzemy sobie, staramy się, żeby ręka była na jednym poziomie z klatką piersiową i tutaj hantel nam będzie robił tak naprawdę zasiłę, która będzie sprawiała, że rotator będzie pracował. A my tylko czekamy, jak już robi się za łatwo, to tak jak ja podnosimy hantelek leciutko i opuszczamy go znowu spokojnie na tyle, ile pozwoli nam tylko rotator. On nam powie, kiedy wystarczy i trzymamy dalej. I teraz druga część i łapiemy z tej strony. I znowu ta sama zasada. Trzymamy, dopóki rotator nam nie oznajmi. Pierwsze ćwiczenie, czyli będą wznosy bokiem. Widzicie, jestem przypięty na bramie. Trochę kombinatoryki, ale zawsze te ćwiczenia zauważyłem na bok barku, na boczny akton. Działają bardzo, na środkowy akton, boczny akton, jak ktoś, <laughs> jak zwał, tak zwał. Działają bardzo fajnie właśnie w stałym napięciu, czyli jak jest jakiś kabel, guma bądź maszyna i po prostu lecimy.
Będziemy robili wyciskanie nad głowę. Jak zobaczycie, ławeczka będzie takim troszkę dziwnym kątem, dość obniżonym, ale dlaczego? Wtedy bardzo fajnie czuję przód barku. Nie bolą mnie po prostu barki, a mogę zaangażować to, co chcę. Czyli same plusy. Jak wyciskam, zobaczycie, łokcie będą szły troszeczkę do przodu. Słuchajcie, moje serie rozgrzewkowe zawsze mają 3, 2 powtórzenia, ponieważ są to tylko serie, żeby wyczuć ruch tak naprawdę, bo wcześniej już jestem rozgrzany, tak robiąc te rotatory, rozgrzewki i tak dalej. W pierwszym ćwiczeniu zawsze stosuję większą ilość ruchów, już w następnych raczej staram się, żeby to były 2, 3 ruchy i stopniowo zwiększam, co dla mnie najważniejsze są dwie ostatnie serie, czyli te serie do upadku, które robię. Używam oczywiście ekwipunku, który sprawi, że będzie bezpieczniej. Także, no mówię, już ta forma, jak zresztą widzicie, jest niezła. Nie jest to jeszcze forma na zawody startowa, ale jesteśmy coraz bliżej jej i nie chcemy się skrzywdzić, a to jest najważniejsze, żeby w tym momencie pozostać, starać się, prawda, dokładać tego ciężaru, a pozostać bez kontuzji, bez urazów i tak dalej. Także lecimy. Przez moje problemy z obojczykiem niestety muszę bazować na takich maszynach, nie wykorzystywać takie ruchy, gdzie nie czuję właśnie tego obojczyka. Więc dzisiaj mam dwie rotacje treningowe i dzisiaj używamy takiej, w której właśnie troszeczkę odciążamy ten obojczyk, który jest często obolały. I dzisiaj zostajemy trzykrotnie na Smithie, także zabawa, zabawa trwa. Dziś teraz wyciskanie, lekki skos dodatni. Na drugim treningu robimy trochę bardziej wolnych ciężarów i tak dalej. No ale staram się tutaj skupić właśnie na tym, żeby ten obojczyk odpoczywał, ale nadal robić to z jak największym, używając jak największych ciężarów i tak dalej. Także cały czas progresja jest. Jeżeli będziecie jej stosować, dobierając takie ruchy, które pasują pod wasze ciało, pod waszą sylwetkę, to będziecie rosnąć.
Mały tip dla osób z bardzo długimi rękoma. Zobaczcie, jeżeli robicie wyciskania, to już w pewnym momencie klatka traci napięcie. Nie to trzecia. <laughs> Klatka traci napięcie, a przejmuje triceps i bark, tak? I łokcie, więc chcemy tak naprawdę no troszkę skrócić ten zakres ruchu do końca na tyle, ile napnie się klatka i to nam wystarczy, żeby cały czas ta klata pracowała. Wtedy zauważyłem, że ta klata mi lepiej rośnie niż jeżeli robię do pełnego wyprostu. Teraz zrobimy sobie triceps. Fajnie właśnie robić go na Smithie, bo mamy stałe napięcie, a wiele osób się szarpie, jak robi go, zaraz niszczy barki i tak dalej. Więc tutaj też pamiętajcie, jak macie długie łapy, to tu niestety trzeba trochę doprostować, bo wtedy jest największe napięcie. Także
How that sound? Yeah, that sound good. Tell 'em break it down. ISO Wendy's in your town. Don't forget the dollar sign. How that sound? Yeah, that sound good. Tell 'em get in line. Hold it down, hold it down. Came up from the underground. How that sound? Yeah, that sound good. Sounds good. How that sound? Yeah, that sound good. Sounds good. How that sound? Yeah, that sound good. Sounds good. How that sound? Yeah, that sound good. Sounds good. Fake niggas in the picture, let me crop 'em out. They told us trust the process, we ain't stopping now. They know that it's a scene when we popping out. We came up from the dirt, yeah, we.
kolejne ćwiczenie, czas na trochę izolacji klatki. Będziemy robili butterfly'a, każdy zna, lubi, każdy lubi czuć tą pompę w klacie, więc lecimy. Jedna seria rozgrzewkowa i potem pracujemy. Będziemy robili ciekawą alternatywę wznosów. Wznosy jednorącz, ale w takim lekkim wychyleniu. Spróbujcie, jak będziecie na siłowni, po prostu tutaj będzie sam bok pracował. Za chwilkę zresztą zobaczycie na wideo. Najpierw szybka seria rozgrzewkowa i lecimy potem z pracującymi. Będą trzy. Pochylamy się, opieramy lekko i hop. Zauważyłem, że wiele osób przestaje czuć ten środkowy boczny akton, zwicie jak zwicie. Wiecie, o co chodzi? Bo puszcza im chwyt po prostu. Dlatego przywiążemy się sobie paskami i lecimy.
Nazwiemy te wznosy Davy Crazes i mam pomysł. Kto oznaczy na Instagramie 7NUTRITION i mnie, robiąc te wznosy, wybiorę jedną osobę, która wygra białko. Ode mnie. Kilogram. Także kto oznacza i konkurs niech trwa do końca miesiąca, bo nie wiem, kiedy będzie wrzucone nagranie. Słuchajcie, teraz będziemy robili sobie krucyfiksy. Dzisiaj ćwiczenie, w sensie dzisiaj trening, przepraszam, ćwiczenie. Trening jest bardziej nastawiony na barki i triceps. Bardzo proste ćwiczenie, może nie robiliście, bardzo fajnie się wykonuje. Stajemy po prostu, staramy się ściągnąć łopatki, ręce trzymamy tutaj, będą one skrzyżowane, więc lecimy hop i wracamy. Trzymając cały czas łopatki z tyłu, czyli to wygląda tak. Hop. Zostajemy tutaj i będziemy robili prostowanie zza głowy, czyli ten ruch. Zostały nam łydki. Wiele osób mówi, że to jest oporna partia i na pewno jest najbardziej genetycznie uwarunkowani ludzie. Właśnie mają najlepsze te łydki, na przykład Christian Wolski ma świetne łydki, Big Mike ma bardzo dobre łydki. Nie wiem, który z nich ma lepsze, więc tutaj nie będę faworyzował. Po prostu obaj mają wspaniałe łydki. Flex Lewis Moim zdaniem, jeżeli macie tak jak ja te łydki troszeczkę słabsze, ale udało mi się je poprawić, musicie przede wszystkim skupić się na wykonywaniu ćwiczeń i na rozciągnięciu. Te 2 sekundy na dole, 2 sekundy na górze, cały czas kontrola i będzie git. Powoli, tak jak z wszystkim, dokładamy ciężaru bądź powtórzeń. To jest tak sama zasada, tylko że przy łydkach trzeba się troszeczkę bardziej skupić. I ćwiczyłbym je co drugi trening albo przynajmniej 3 razy w tygodniu. Czyli no przynajmniej te 3 razy w tygodniu je zrobić. Debiutancki trening w teamie 7 Nutrition zaliczony. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Było ciężko, było tak jak ma być. Pamiętajcie, wymagajcie zawsze od siebie jak najwięcej, ćwiczcie ciężko, trzymajcie michę i będzie dobrze, będziecie progresować. Także życzę Wam zdrówka, zostawcie suba, zostawcie w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć w przyszłości, jakie treningi, o czym byście chcieli, żebym pogadał i tak dalej. Także dużo zdrówka, do zobaczenia.